Corepunk to takie naciągane skrzyżowanie League of Legends i Albiona Online w świecie fantasy cyberpunka. Corepunk testowałem na trzech testach alfa, z tym, że drugie testy były takie, że wolałem się nie wypowiadać na temat tej gry, żeby nie robić twórcom pod górkę. To wciąż tylko alfa, jednak z racji tego, że premiera wczesnego dostępu powoli się zbliża, bo już w listopadzie tego roku, a Corepunk będzie grą buy to play w Early Accessie, to wypadałoby powiedzieć, jak to póki co wygląda. Corepunk powstaje już od co najmniej 8 lat, czyli tyle co jego większy brat Ashes of Creation. Nie tak dawno twórcy zapowiadali, że po testach gra w ciągu 2 miesięcy przejdzie w fazę wczesnego dostępu, ale po drugich alfa testach, podczas których serwery właściwie nie działały, pomysł ten stanął pod znakiem zapytania i aktualnie mowa o 26 listopada tego roku. Mówimy o grze w trakcie rozwoju i chcę, żebyście mieli pogląd na tempo, w jakim pracują twórcy, oraz na to, że finansowe źródełko powoli wysycha, o czym wspomnieli sami twórcy w jednym z newsów. Stąd pomysł na szybkie wydanie gry w formie Early Accessu. Na koniec tego materiału dojdziecie prawdopodobnie do wniosku, że zaczyna się robić nerwowo. W każdym razie w materiale skupimy się na tym, co mamy aktualnie do dyspozycji, a nie na tym, co zapowiadają twórcy. Aktualnie w Corepunku do wyboru mamy trzy rasy po dwie specjalizacje i gender locka nie ma. Możecie zagrać orkiem legionistą lub orkiem szamanem. Możecie zagrać czempionami, którzy mają specjalizację destroyera oraz rangera. Możecie również poprowadzić bombera, który może wybrać specjalizację infiltratora lub blast medica. Docelowo oczywiście ma być tego więcej, bo 6 klas po 3 specjalizacje, ale od dwóch testów mamy tylko te postacie do wyboru, więc tego się trzymamy. Każda taka specjalizacja posiada 4 umiejętności podstawowe oraz tak zwany ultimate. Poza tym mamy również dwa ogólne skille pokroju sprinta czy heala z League of Legends. W przypadku infiltratora podstawowymi skillami była niewidka, stawianie min, granaty unieruchamiające oraz egzekucja, a w formie ultimate'a zadawaliśmy pasywnie zwiększone obrażenia w plecy oraz mogliśmy rzucić dwa razy sztyletami, po czym przez 5 sekund byliśmy bezbronni. Kwestia umiejętności jest dość znacząca, bo nie możecie tych skilli podstawowych wymienić na inne, co najwyżej możecie zmienić nieco ich działanie. W tym momencie widzicie drzewko skilli zwane Weapon Mastery. Każdy skill rozwijacie liniowo, nie macie możliwości ulepszania jednej umiejętności na kilka sposobów. Co najwyżej możecie zdecydować, które skille rozwijacie bardziej lub mniej. Dopiero na końcu macie możliwość rozwoju Ultimate'a na dwa różne sposoby. Podsumowując, personalizacja klasy wynikająca z jej umiejętności jest bardzo ograniczona i sposób grania legionistami czy destroyerami zawsze będzie bardzo podobny. Większe możliwości modyfikacji bohatera wynikają w praktyce z mechanik dostępnych dla wszystkich klas, czyli talentów oraz ekwipunku. Ekwipunek w Corepunku jest dość specyficzny. Otóż klata, buty czy rękawiczki nie dają żadnych statystyk, są tylko i wyłącznie przedmiotami kosmetycznymi. Wszelkie benefity pochodzą z broni oraz podobnie jak w League of Legends z sześciu przedmiotów nazwanych artefaktami. Tutaj dość ważna kwestia, która wzbudziła szum wokół Tarislanda.
A w Corepunku również występuje. Nie uświadczycie standardowej dla MMORPG-ów progresji wizualnej waszego herosa. Możecie mieć coraz lepszy sprzęt, coraz więcej statystyk w artefaktach, ale jedyne, co będzie się zmieniało, to wasza broń, bo artefakty nie wpływają na wygląd bohatera. W trakcie gry wydropicie oczywiście przedmioty kosmetyczne. Istnieje spora szansa, że im dalej w las, tym lepsze kosmetyki, ale są one zupełnie oderwane od mocy waszej postaci. Powodem takiego rozwiązania jest docelowy sposób monetyzacji w Corepunku. Twórcy chcą, żebyśmy zapłacili za grę tylko raz, a potem ewentualnie dokupywali przedmioty kosmetyczne i dlatego oderwali kosmetyki od standardowego progresu i zwiększyli ich znaczenie. Jeśli więc chcecie znaleźć w mieście największego koksa, to popatrzcie mu się na miecz. Zbroje czy szaty w żadnym wypadku nie wyznaczają hierarchii w tym MMORPG-u, ale o tym już kiedyś mówiłem w innym filmie, link w prawym górnym rogu. Wróćmy jednak do istotniejszej roli broni i artefaktów, a mianowicie statystyk i dodatkowych skilli. Niemal każdy artefakt lub broń, które dropimy albo tworzymy, posiadają podstawowe statystyki, których wartość losuje się w danym przedziale. Poza tym sprzęt może być różnej jakości, a im wyższa jakość, tym więcej dodatkowych statystyk lub miejsc na chipy. Bronie mogą oferować dodatkowe pasywne efekty, jak nakładanie krwawienia, a artefakty mogą być aktywne, to znaczy mogą dawać nam dodatkowe umiejętności. Zmierzam do tego, że o ile same klasy postaci są dość banalne, o tyle uzupełnienie ich o ekwipunek potrafi dorzucić sporo pasywnych efektów aktywowanych w określonych warunkach albo sporo dodatkowych skilli. Do tego wszystkiego dochodzą jeszcze trzy drzewka talentów, które możecie wybrać. Na przykład Pathfinder ułatwia przeżycie solo w dziczy przez różnego rodzaju regenerację, a drzewo tanka pozwala na ograniczanie otrzymywanych obrażeń. Każda klasa może wybrać dowolne drzewka talentów, więc jeśli macie ochotę, to jako łucznik możecie iść w drzewko tanka, medyka i maga. Taki sposób budowania bohatera powoduje, że możliwości w teorii mamy dużo, ale przez to, że skille klas zawsze będą niemal takie same, to i sposób gry będzie bardzo podobny pomimo różnych buildów danej klasy. Czasami będziemy mieli mniej HP, a większe obrażenia skupione na autoatakach, czasami będziemy zadawali więcej obrażeń w opancerzonych wrogów, czasami będziemy mieli dodatkowe spowolnienie z artefaktu, ale baza każdej specjalizacji będzie taka sama i jakbyśmy nie kombinowali z bronią, artefaktami i talentami, to może być dość generycznie. Jest to dotkliwe szczególnie przez pierwsze godziny gry, gdzie właściwie nie macie opcji podjęcia jakichkolwiek wyborów, które odznaczają waszego herosa na tle innych herosów tej samej specjalizacji. Natomiast uważam, że problem ten jest aktualny tylko przy aktualnej liczbie specjalizacji, czyli 6. Przypomnijcie sobie na przykład Lineage 2, gdzie bohaterowie tej samej klasy niewiele się między sobą różnili, a mimo to nie było to wielką przeszkodą, bo po prostu klas do wyboru było bardzo dużo, a przez to ogólna różnorodność bohaterów była spora. Podobnie może być w Corepunku, bo w końcu zapowiedzianych mamy aż 18 specjalizacji. Między tymi specjalizacjami będzie można się przełączać, więc nie wygląda to tak źle, się zobaczy.
Wspomniałem o początku i ten początek w Corepunku jest dość niefortunny. O ile tuż po zalogowaniu stylistyka, grafika, jej detale oraz udźwiękowienie może was na chwilę zauroczyć i możecie się o tym przekonać na moim drugim kanale, gdzie na świeżo wrzucam gameplaye z testowanych gier w rozdzielczości 2K. Niestety czar szybko pryska. Quest główny prowadzi was przez wysokopoziomowe miejscówki, w których często giniecie i wcale nie ułatwia wam to odnalezienie się w nowym świecie. Pobiegacie po okolicy, pozbieracie questy poboczne i zaczniecie eksplorować. Bardzo szybko okaże się, że przedmioty do questów wymagają kilometrów do przebiegnięcia pomiędzy różnymi złożami surowców, stacjami craftingowymi i NPC-ami. Corepunk to nie jest gra, która szanuje czas człowieka, a jeśli gra nie szanuje czasu człowieka, to znaczy, że raczej nie jest skierowana do casuali, bo wolno się po prostu progresuje. Jest to relaksujący, wolny, ale wciąż hardkorowy grindownik, przynajmniej na ten moment. Ślamazarność Corepunka przejawia się również w trakcie walki. Widać to szczególnie na starcie przygody, gdy nasz bohater nie posiada jeszcze broni, ani żadnych statystyk pokroju szybkości poruszania się, redukcji cooldownów czy szybkości ataku. Początki Corepunka to spoglądanie na pasjonującą wymianę ciosów pomiędzy bohaterem i mobem, bo szkoda wam będzie many na skille, żeby nie siadać co chwilę i nie oczekiwać na regenerację. Jedyne, co dodaje wigoru do potyczki, to liczba skillshotów. Macie sporo możliwości unikania umiejętności mobów i minimalizowania strat HP przy każdej potyczce. Natomiast feeling używania skilli i zadawania obrażeń jest jak dla mnie dość mierny przez uproszczone animacje, efekty otrzymywanych obrażeń przez moby, czy po prostu opóźnienia pomiędzy użyciem skilli i zacinanie się skilli, a i sporadyczne lagi czy desynki również nie pomagają. Gdy już poczujecie się jak ta mucha zanurzona na 3 metry w smole i nie odpuścicie, najlepiej zbierzecie kompanów, bo odczucia gry solo są znacznie cięższe, to wbijacie kolejny poziom i kolejny, wykrafcicie albo zakupicie pierwsze artefakty, ogarniecie smakowite jedzonko na regenerację. Okaże się, że poczucie progresji w Corepunku jest zaskakująco dobrze przedstawione. Każdy pojedynczy poziom potrafi zmienić odczucia gry i grupki dzików, które na jednym poziomie były nieosiągalne, to po wbiciu poziomu, wymienieniu artefaktu i przy umiejętnym kajtowaniu są jak najbardziej do zrobienia. Warto zaznaczyć, że w Corepunku nie ma skalowania mobów do poziomu naszego bohatera, dlatego trochę psioczę na główną linię questów, która powinna w jaśniejszy sposób zarysować, gdzie znajdziemy miejscówki na nasz poziom. Gdy zapuścicie się za daleko, potwory szybko was zweryfikują, ale z kolei po kilku godzinach grindu i powrocie w ową miejscówkę może się okazać, że spłynie na was satysfakcjonujące poczucie progresu, bo owe moby będą was całować w stópki. Tylko niestety większości graczy nie będzie dane tego spróbować. Zdecydowana większość widzów odpuściła w okolicach poziomu 6, gdy to gracz spotyka się z pierwszą ścianą braku progresu i monotonii. A monotonia w Corepunku będzie obecna cały czas. W aktualnej formie Corepunk to czysty grind i powtarzanie kilku czynności na krzyż.
Jednak ci bardziej wytrwali zaczną kombinować. Najpierw pozwiedzają okolice, znajdą optymalne miejsca do farmienia surowców i zaczną rozwijać swój sprzęt. Zbieractwo i crafting w Corepunk pełni bardzo ważną rolę. Jest to w ogóle ciekawy miks hardkorowego grindu i losowości, gdzie z każdego krzaczka i każdej skałki możecie zgarnąć przeróżne materiały różnej jakości w zależności od waszej biegłości w danej profesji. Podobnie z craftingiem. Tworzone przedmioty mogą mieć różne tiery i różne jakości, a wartość i rodzaj statystyk jest losowy. Macie 4 profesje zbierackie oraz 5 profesji wytwórczych, ale mechanika, którą zaraz przytoczę, będzie tyczyła się tylko 4 crafterskich, bez profesji gotowania. Otóż, gdy zbieracie jakieś surowce, to poza nabijaniem punktów owej profesji, nabijacie również efektywność zilustrowaną procentami. Im wyższą efektywność macie w danej profesji, tym więcej i lepszych surowców jesteście w stanie wydobyć z pojedynczego złoża. W przypadku craftingu macie szansę na wykrafcenie lepszego sprzętu, a przy 100% efektywności macie możliwość handlu wytworzonymi przedmiotami. Takie ograniczenie ma prawdopodobnie ograniczyć dopływ sprzętu na rynek, bo tylko prawdziwi fachowcy w danej profesji będą mogli sprzedawać swoje wyroby. Warto jednak zaznaczyć, że efektywność zmienia się procentowo w zależności od praktykowanych profesji. Jeśli macie na przykład 100% w miningu, a zaczniecie skurować, to efektywności miningu zacznie ubywać, a efektywność skurowania zacznie wzrastać. Można jednak efektywność zablokować, dzięki czemu wciąż możecie uskuteczniać wszystkie profesje, ale efektywność zostanie przypisana do tej jednej konkretnej. W praktyce jednak najlepiej się umówić ze znajomymi, kto i jaką profesję będzie praktykował i wzajemnie wspierać się w rozwoju. No właśnie, jak już wspomniałem, Corepunk nie nadaje się dla casuali ze względu na dużą ilość grindu i rozwleczenie w czasie całego progresu, ale również ze względu na utrudnioną rozgrywkę solo. Właściwie pętla rozgrywki aktualnie wygląda w taki sposób, że zrobicie kilka podstawowych questów, a następnie idziecie przez godziny zbierać surowce i modlicie się do bogini RNG, żeby obdarowała was jakimś wartościowym sprzętem. Najlepiej podzielić zadania w grupie, bo będzie szybciej i efektywniej. Ze znajomymi możecie także wybrać się na elitki, możecie powalczyć na strefie PvP, gdzie z zabitych graczy lecą przedmioty, czy możecie po prostu polować na skrzynki na niebezpiecznych terenach. Do wykonania są również questy, w które musicie się wczytać, bo w Corepunku nie uświadczycie wielkiego wskaźnika typu podnieś to lub kliknij tamto. Później ma być oczywiście tego więcej, jak battlegroundy, czy dungeony, czy jeszcze więcej terenów, ale skupmy się na tym, co jest tu i teraz. A teraz Corepunk to dużo grindu przy powtarzalnych aktywnościach, od którego spory procent graczy się odbije. Taka pętla rozgrywki to za mało i przydałyby się aktywności, które byłyby odskocznią od monotonnej farmy. Jakbym miał przyrównać do czegoś sposób gry w Corepunka, to jest to mozolne rzeźbienie dłutem kostek do gry tylko po to, żeby rzucić każdą z nich raz. W przyszłości ma pojawić się maszyna do syntezy, przetwarzanie sprzętu, ale znowu, Póki co tego nie ma. Spora część świata w Corepunku świeci pustkami albo powtarzalnymi obozowiskami potworów, które w zdecydowanej większości oferują mało satysfakcjonujący loot. Generalnie z lootem teraz jest tak, że wydaje się bardzo niezbalansowany. Po chwili gry macie wrażenie, że optymalna rozgrywka polega na wyszukiwaniu pobagowanych mobów, które są bardzo słabe, a oferują świetny exp lub wartościowy drop. W kwestii zrównoważenia klas, skilli, siły potworów, dropa zostało jeszcze po prostu mnóstwo do poprawy. Do poprawy została także optymalizacja infrastruktury sieciowej, bo lagi, desynki i problemy z przerzucaniem między layerami są dość częste. Do tego mam nieodparte wrażenie, że uprawnienia klienta względem serwera są zdecydowanie zbyt duże, albo po prostu serwer nie pilnuje należycie klientów. Możecie na przykład zalogować się na swoją postać na kilku klientach i równolegle na nich grać. Progres jest zapisywany tylko z jednej z nich, ale w jaki sposób serwer wybiera właściwą postać, nie mam najmniejszego pojęcia. Ludzie klonowali swoich bohaterów, pomimo wyłączenia serwerów mogli dalej grać, po prostu dzieją się dziwne rzeczy. Obawiam się, że może tutaj dojść do exploitów rodem z New Worlda, więc mam nadzieję, że po Early Accessie czeka nas po prostu wipe. Gra jest również stosunkowo kiepsko zoptymalizowana, potrafi solidnie przyciąć przy teleportacji, itemy po otwarciu skrzynek lądują na dachu lub poza teksturami, agro mobów się buguje i czasami w dziwny sposób nagle wracają na swój spawn, niektóre skille nie działają lub mają złe przeliczniki, na terenie PvP można bić swoich sojuszników z party, bugów jest cała masa i zostały wyłapane i zgłoszone przez graczy. Pytanie, czy twórcy będą w stanie je naprawić. Podsumowując, Corepunk cierpi na zbyt prostą strukturę rozgrywki opartą o grind. Nie chodzi tutaj o ograniczenie tego grindu, ale o dorzucenie równoległych pętli rozgrywki w postaci może dynamicznych eventów, może bardziej interesujących miejscówek do eksploracji, które zostałyby indywidualnie zaprojektowane w pewnej puli i co jakiś czas pojawiałyby się w losowych miejscach. Zapowiedziane dungeony czy battlegroundy również będą niesamowicie mile widziane. Na ten moment lwia część Corepunka to syzyfowy grind i hazard. Ewidentnie widać, że gra jest w fazie alfa i wydaje się produkcją niesamowicie nierówną. Macie świetne animacje pieca, gdy crafcicie i sztywne, beznamiętne animacje umiejętności klas. Macie dopracowane, pełne detali wnętrza budynków, a bardzo niedopracowaną, niezbędną do działania infrastrukturę sieciową. Macie udźwiękowione NPC z pobocznych questów, a nie macie podstawowych funkcji MMORPGa będących standardem w dzisiejszych czasach, np. system przyjaciół czy działający system definiowania własnych keybindów. Rozumiecie? Na niektóre błahostki poszło mnóstwo zasobów i energii, podczas gdy inne zostały totalnie zaniedbane mimo ich kluczowości. Przed twórcami dużo pracy, ale hardkorowy, grindowaty zamysł pomieszany z losowością jest całkiem intrygujący. Niestety jest to coś, co udało się wypracować w aż 10 lat, a gra w Early Accessie wychodzi jeszcze w tym roku.
Wniosek? Raczej nie skusiłbym się na zakup wczesnego dostępu, albo bardzo uwarunkowałbym to od postępów twórców tuż przed premierą, bo mam nieodparte wrażenie, że do tego czasu gra nie będzie reprezentowała odpowiedniej jakości. Dałbym jej dojrzeć, wróciłbym do tematu za rok. Niestety finansowo może być różnie i może okazać się, że za rok nie będzie do czego wracać pomimo zapewnień twórców. Na szczęście podjęli całkiem rozsądną decyzję, bo chcą za swoją grę około 130 zł, co wydaje się niezbyt wygórowaną ceną. W każdym razie będę trzymał rękę na pulsie, trzymam kciuki i jeśli twórcy wywiążą się ze wszystkich obietnic, no to szykuje się naprawdę interesująca pozycja, bo będzie po prostu więcej wszystkiego w lepszej jakości. I gdy będzie bliżej wczesnego dostępu, to będę chciał go wam pokazać na moim streamie na Twitchu. Dziękuję bardzo za uwagę i życzę miłego dnia.